Dawno, dawno te... Przepraszam? Dawno... Drunk History. Pół litra history. Już wkrótce w Comedy Central. To co, przepraszam.
Kiedy w Żabce codziennie jest ponad dwieście produktów w promocji, robimy co? Dobrze. Łowimy je!
Dziś do złowienia w promocji łosoś wędzony za jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i Lipton Ice Tea już za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Najlepsze promocje.
Gdzie jest moja skarpetka w koziołki?
No, siepierze się tutaj.
Siepierze się tu? Mózg ci wyprało, tam są moje oszczędności!
A co ty robisz?
Tam robię!
Ale...
Kto bierze pieniądze? Kto?
No kto, no?
Powzięliśmy wiedzę o włamie i praniu pieniędzy.
A skąd pan władza wziął na takie bransolety?
Przestań.
Co?
Się pytasz, głupi.
Mamy swoje sposoby.
W Orange masz sto sposobów na oszczędzanie. Kup Neostradę lub Funpack H D z tabletem za złotówkę, a to co zaoszczędzisz wydaj na co chcesz. Chcieć to mieć zmienia się z Orange.
Założyłem się z rozumem, że będę robił pompki, dopóki nas nie polubisz. Możesz kliknąć tamten przycisk, no. No miej serce, please, no. I jeden klik, kliczek. Klicz, klik. Jestem wypompowany.
Nie ma. O, ten też nie ma. Nie, nie ma. O, jest. Zahasłowane. O. Wi- Wi-Fi szukam.
Fifi, coś do ciebie.
Nie szukaj darmowego Wi-Fi. Weź dziesięć giga w prezencie. Teraz w Pluszu internet bez konsekwencji.
Wyobraź sobie świeży biały ser. Wcale się go nie boisz. Ser nasyca się delikatną śmietanką. I oto cały sekret. Właśnie dlatego danio jest tak sycące. A teraz otwierasz oczy i już się nie boisz. Sprawdźmy. Mhm.
Danio. Najlepsza metoda na głoda. Nowość. Danio lekki. Niskokaloryczna metoda na głoda.
Sławni ludzie lubią zacząć dzień ze szklanką napoju pomarańczowego dwa litry dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A kończą z pomidorem dwa osiemdziesiąt dziewięć kilo. Jak się trafi. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Hello, me is Małgosia and he is Radosław.
Wiem, widziałem. Nie mów do mnie teraz. Mi is szaman Majewski.
Przybyliśmy poznać naszą szczęśliwą liczbę.
Please, mister.
Skarbie, nie teraz.
Dwa. Jak dwa abonamenty i dwa smartfony w plusie. Szczęście bardzo.
Wiedziałam.
Brawo ty i ty.
Brawo my.
Przenieś numer do Plusa, weź dwa abonamenty w duecie za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa nowoczesne smartfony Huawei w supercenie. Plus, brawo ty.
Radosław i ja przyszliśmy do Plusa. Przejdź i ty.
W Netto codziennie mamy najniższe ceny. Tylko teraz proszek do prania Vizir pięć kilogramów dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mandarynki dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. Po prostu Netto. Więcej za mniej.
Prawdopodobnie lepiej być nie może.
A może, może.
Teraz Carlsberg za trzy złote i kurczak K F C. Prawdopodobnie najlepsze spotkanie smaków. Mmm, so good.
Один, dwa, один, один, dwa, один, dwa, один. Один, dwa, dwa. Один złoty internet, dwa z telefonem, trzy majcie oczy na telebimkach.
Podłącz internet z telefonem i zgarnij sto złotych na zakupy. osiemset jeden osiemset dwa osiemset trzy. Netia.
Łup, łup, super łup, ale super łup.
Sobota Super Łup w Kauflandzie. Z łup dwa litry Pepsi, Mirindy, Mountain Dew lub seven Up za jedyne dwa sześćdziesiąt dziewięć albo proszek Persil na czterdzieści pięć prań po dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Kaufland, ale super łup.
No i pięknie.
Kochani, tym lepiej. Mamy trochę czasu, możemy wreszcie sobie pogadać.
W sumie masz rację.
A wiecie, że ja waszego ojca poznałam właśnie w górach?
Stary, siedzę właśnie na kanapie.
Byliśmy na takim obozie. Tomek.
Halo? No cześć, Ślicznotko.
Wow.
No, co tam, co tam?
Mhm. Serio?
Ludwik, no cześć, kochany.
Tak tanio jeszcze nie było. Nieważne gdzie jesteś i skąd dzwonisz, teraz w Orange rozmawiaj bez limitu ze wszystkimi za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie.
Zupełna nowość. Chicker z kurczakiem i frytki oraz hamburger Kurczak burger Snack wrap Cheeseburger Czyli two for you w McDonald's już od pięciu złotych.
i frytki. i frytki. i frytki. i frytki.
Oszczędnie mówiąc.
Ej, mogę gryza twojej? Dam ci gryza mojej.
Burger King. Tu rządzi smak.
Through, through.
Sru, sru.
Podwójne sru w Heja. Doładuj konto dwa razy, a my podwoimy twoje drugie doładowanie. Absurdalnie proste.
Heja.
Dawno, dawno te... Przepraszam? Dawno... Drunk History, pół litra history. Już wkrótce w Comedy Central. To co, przepraszam.